Zadanie publiczne Budowa nowoczesnego społeczeństwa obywatelskiego w oparciu o fundament tradycji i historii sfinansowane jest ze środków Narodowego Instytutu Wolności – Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2021-2030 Nowe FIO edycja 2023.
1795 rok. Rok ten był pełen chmur i mroku dla narodu polskiego. Rzeczpospolita obojga narodów niszczona konfliktami i zewnętrznymi została ostatecznie rozebrana przez trzech zaborców: Królestwo Prus, Imperium Rosyjskie oraz monarchię austro-węgierską, znikając z map Europy. Naród znajdujący się pod wpływem zaborczych mocarstw poddawany był polityce dyskryminacji oraz procesom wynaradawiania. Mimo wysiłków zaborców, Polacy stawiali opór, kultywując własną kulturę i język, pozwalając na jej rozkwit. My z Tobą, Boże, rozmawiać chcemy, lecz Fata Answer nie rozumiemy i nikt nie zmusi nas Ciebie tak zwać, boś Ty nie Fata, lecz Ojciec nasz. Tak brzmiał anonimowy wiersz napisany przez dzieci wrzesińskie z 1901 roku. Związane są z nim wydarzenia znane nam jako strajk dzieci wrzesińskich, które stało się jednym z symboli oporu przeciwko praktyk germanizacji w szkołach.
Po zakończeniu I wojny światowej w 1918 roku Polska odzyskała niepodległość po 123 latach. Powroty do suwerenności nie były jednak łatwe i wymagały wielkich wysiłków ze strony Polaków. Jednym z kluczowych momentów w drodze do niepodległości było Powstanie Wielkopolskie. Wyjątkowo istotne, ponieważ wybuchło po zakończeniu wojny, w momencie gdy Polacy starali się przejąć kontrolę nad ziemiami, które znajdowały się pod zaborami niemieckimi. Powstanie rozpoczęło się 27 grudnia 1918 roku w Poznaniu, a jego celem było wyzwolenie Wielkopolski spod władzy niemieckiej. Dzięki determinacji i solidarności ludności powstańcy odnieśli sukces, a region ten stał się częścią odradzającego się państwa polskiego.
Równocześnie z militarnymi działaniami Polacy musieli stawić czoła wyzwaniu odbudowy zniszczonego kraju. Po 123 latach nieobecności na mapie Europy, Polska musiała stworzyć swoje nowe struktury państwowe, gospodarcze i społeczne. W 1918 roku powstał rząd na czele z Józefem Piłsudskim, który stał się jednym z najważniejszych symboli odzyskanej niepodległości. Piłsudski był nie tylko politycznym liderem, ale także symbolem walki o niepodległość. W tym trudnym okresie nie zabrakło także solidarności narodowej. Polacy, mimo podziałów politycznych, łączyli siły, aby odbudować kraj i obronić jego niezależność przed zewnętrznymi zagrożeniami. Ruchy społeczne, takie jak Związek Strzelecki, organizacje kombatanckie, a także odbudowa systemu edukacji i kultury, były fundamentem, na którym opierała się młoda Rzeczpospolita. Na przestrzeni lat, pomimo trudnych warunków gospodarczych i wewnętrznych napięć, Polska starała się umocnić swoją pozycję na arenie międzynarodowej. Jednak nadciągające zagrożenie wojenne, zwłaszcza po 1933 roku, kiedy w Niemczech doszło do przejęcia władzy przez Hitlera, stawiało pod dużym znakiem zapytania przyszłość Polski. Po dojściu Adolfa Hitlera do władzy, Polska nie mogła długo cieszyć się wolnością i spokojem. Nadeszła II wojna światowa. Największy konflikt w dziejach ludzkości miała katastrofalny wpływ na Polskę. 1 września 1939 roku hitlerowskie Niemcy zaatakowały nasz kraj, a 2 tygodnie później, 17 września, na wschodnich granicach Polski pojawiły się wojska radzieckie. Polska, która przed wojną była jednym z niewielu niepodległych państw w tej części Europy, znalazła się między dwoma brutalnymi reżimami, niemieckim i sowieckim. Ta podwójna okupacja miała tragiczne konsekwencje. Katyń to jedno z najbardziej bolesnych wydarzeń II wojny światowej, które na zawsze zapisało się w polskiej historii. Wiosną 1940 roku w lesie katyńskim koło Smoleńska sowieckie NKWD zamordowało około 22 tysiące polskich oficerów, policjantów, intelektualistów i duchownych. Była to część planu eksterminacji polskiej elity, mająca na celu zniszczenie narodowej tożsamości i siły. Zbrodnia katyńska przez dziesięciolecia była ukrywana przez władze ZSRR, a przez długi czas sama prawda o niej była zaprzeczana. W czasie wojny wielu Polaków nie tylko walczyło w armiach sojuszniczych, ale także stawiali czoła okupantom na własnej ziemi. Jednym z najwybitniejszych bohaterów był Witold Pilecki. Jako ochotnik trafił do Auschwitz, by zdobywać informacje o niemieckich zbrodniach i organizować tam ruch oporu. Pilecki, świadom niebezpieczeństwa, poświęcił swoje życie, by nie tylko opisać horror obozu, ale i walczyć o wolność Polski. Po wojnie, gdy Polska znalazła się pod wpływem ZSRR, Pilecki został aresztowany przez komunistów, brutalnie torturowany, a w 1948 roku skazany na śmierć przez reżim stalinowski. Ale nie tylko w obozach koncentracyjnych toczyła się walka.
Danuta Siedzikówna, Inka, była młodą dziewczyną, która wstąpiła do Armii Krajowej. Miała zaledwie 17 lat, gdy stała się częścią tzw. żołnierzy wyklętych, niezłomnych bohaterów, którzy po wojnie nie poddali się reżimowi komunistycznemu. Inka walczyła o niepodległość Polski w czasie, gdy nowy okupant, tym razem sowiecki, starał się złamać ducha narodu. Po aresztowaniu przez UB, brutalnym śledztwie i skazaniu na śmierć, Inka zginęła w 1946 roku, mając niespełna 18 lat. Jej historia stała się symbolem młodzieńczej odwagi i niezłomności. Łączka to miejsce, które na zawsze będzie kojarzyć się z ofiarami komunistycznych represji. Na warszawskiej Łączce na cmentarzu Powązkowskim, po wojnie, po cichu chowano ciała zamordowanych przez władze komunistyczne żołnierzy, którzy walczyli o wolną Polskę. Te osoby przez wiele lat pozostawały anonimowe, a ich groby były niewłaściwie traktowane. Dopiero po wielu latach, dzięki poszukiwaniom historyków i badaniom archeologicznym, udało się zidentyfikować miejsca pochówku bohaterów, którzy po wojnie wciąż walczyli o niepodległość. Wojna pochłonęła miliony ofiar, a Polska została zniszczona niemal doszczętnie. Zginęły miliony ludzi, w tym całe pokolenie, które mogło budować przyszłość kraju. Zniszczone zostały miasta, przemysł, a państwo stanęło przed ogromnym wyzwaniem odbudowy. Jednak mimo nieopisanych tragedii i zniszczeń, Polacy nigdy nie poddali się w swojej walce o wolność. Historia II wojny światowej w Polsce to historia bohaterstwa, niezłomności i ogromnej determinacji, która do dziś pozostaje fundamentem narodowej pamięci i tożsamości. Pomimo tak smutnej i tragicznej historii Polski od wieków, dzięki naszym bohaterom, którzy zawalczyli o nasz kraj, my dzisiaj możemy cieszyć się wolnością, mówić po polsku i bez strachu o własne bezpieczeństwo spotykać się z przyjaciółmi. Nie możemy jednak zapominać o tym, co było. Wolność bowiem nie jest daną raz na zawsze. Patrząc na historię naszego kraju, musimy pamiętać o naszych przodkach, wydarzeniach, które działy się w przeszłości i przypominać o tym każdemu żyjącemu pokoleniu Polaków.
Zaciśnij zęby, choćbyś miał sam jeden zostać na świecie. Stój mocno i twardo powtarzaj. Polak jestem.
Polak jestem.
Polak jestem.
Polak jestem.
Polak jestem.
Polak jestem.